Tylko ciekawe, ile go teraz mam. 2, 4, 6, 8. Co?
Nazwa.
Naszyjnik cyrkoniowy z krzyżykami. Naszyjnik cyrkoniowy z krzyżykami 15 zł. Aj, dzisiaj tak se usteczkę wymalowałam.
Na krawatkę zapisuję jeszcze Danuta Jurasik.
Tak, dopisz na rezerwę. Jak ktoś ma ochotę, dziewczyny, 15 zł naszyjnik cyrkoniowy z krzyżykami.
Okej, Joanna Tarnawska, Joanna Sołtys-Kossek i pani Joasia Sołtys-Kossek. Prosimy wysłać wiadomość do nas teraz na priv. Proszę wpisać, że robiłam zakupy albo
Wystarczy tylko kropeczkę postawić, nic więcej.
uśmiech. Grażyna Mieniecka, Kasia Siemińska, Justyna Justyś, Dorota Gawiorg, Magdalena Lena, Jola Za, Maria Bernas, Katarzyna Stelmasiak, Marzena Wolicka, Jadwiga Szmuc, Renata Kapska, Jolanta Nowak, Maria Wieczorek, Beata Chamska, Beata Rudnik, Ania Blicharz. Wszystkie nowe panie prosimy wysłać wiadomość.
Dziewczyny,
I Anię Fydrych.
i lecimy, kochane, piękne panie, z plastrami przeciwbólowymi.
Aha, pani Marzena do Ani Fydrych, dobra.
Dobra, do Ani Fydrych, Marzenka leci. To tam wykreśl i Ani Blicharz, widzisz na końcu? Bo teraz mi się wyskoczyła. Ja jak czytasz, to wiesz co, nie kontroluję tego. Także dziewczyny, i zapieprzamy światłowodem na kogucie, tylko sobie przekleję. Plasterki dziewczyny Skorpion, skarbeczki moje.
Taka nazwa, tak? Taki skorpion.
Tak, plasterki dziewczyny Skorpion, kochane piękne panie. W opakowaniu dziewczyny macie skarby moje. Już wam mówię, ile tych plasterków. Szybciutko sobie ogarnę, bo bodajże dziewczyny 10. Czekajcie już sobie. Krawatka ze mnie będzie, dziewczyny, za chwilę.
Do krzyża tutaj.
Już sobie, kochane piękne panie, ogarnę, dziewczynki. Ile jest?
Do krzyża branzo jest.
Czy to jest?
Do tego naszyjnika za 15 jest bransoletka za 15 również. Też już niewiele zostało, ale jest jeszcze troszkę.
8 sztuk jest dziewczyny plasterków w opakowaniu. Plastry Skorpion kosztują 12 zł, dziewczyny. Bardzo wam polecam, kochane moje. Plasterki Skorpion dziewczyny 12 zł i jest 8 sztuk dziewczyny w opakowaniu plasterków, skarby moje. Mega mocne, przeciwbólowe plastry z jadem skorpiona na wszystkie bóle wszechmogące dziewczyny. Przypominam, skarby moje, że w aptece za jeden plasterek przeciwbólowy zapłacicie około 10 zł, skarbeczki moje. Tu macie 8 plastrów, 12 zł na wszystkie bóle, jakie... Dziewczyny, bóle po prostu kręgosłupa, bóle stawów, bóle kostne, nerwobóle, bóle reumatyczne, nawet przy przeziębieniach dziewczyny, gdzie te mięśnie bardzo bolą, w zmianach dziewczynki, no cudowne plastry przeciwbólowe z jadem skorpiona, 12 zł w opakowaniu dziewczyny macie, skarby moje.
8 sztuk plasterków. Tak jak mówię, jest nawet z tyłu pokazany taki dziewczynki ludzik i wszystkie miejsca dziewczyny, gdzie można przykleić plastry, kiedy coś boli dziewczyny, więc tak na dobrą sprawę wszędzie. Ramiona, kręgosłup, dziewczyny, pośladki, łydki, nogi, ręce, wszędzie dziewczyny. Skorpion, cena 12 zł. No. Lecisz ze skorpionkiem. 100 sztuk. 100 sztuk.
Dziewczyny, ja zapisuję was wszystkie, chyba nie będę czytał, ale tak na przykład pani Danuta Nawrocka zapisałem i pani Arleta Michalak dwa razy Skorpion zapisałem i muszą się pani odezwać do nas w wiadomości prywatnej. Trzeba wysłać do nas wiadomość po prostu, napisać do nas na priv. Dobra, zapisałem 50 osób, nie będę czytał, wszystkie osoby się załapały.
Tak, wszystkie osoby, dziewczynki, jest 50 osób, wszystkie żeście się załapały.
Jeszcze brandzą do krzyżyki pani poprosiła. To jest spoko.
Wszystkie żeście się, dziewczyny, załapały.
Kolczyki cyganki będą dzisiaj?
Nie, z kolczyków cyganek na pewno dzisiaj nic wam dziewczynki nie wyczaruję raczej.
Dobra, zapisałem tu jeszcze dwie, widzę, pani się dopisują. Cały czas was dodaję, dziewczyny.
Cały czas was Tomasz dodaje, więc wszystkie panie będziecie mieć, dziewczyny.
A skarpetki alpakowe zostały? Coś tam jeszcze chyba jest.
Z tych gładkich, tak, zostały, więc na priv, dziewczynki kochane moje. I do naszyjnika macie przepiękną bransoletkę również za 15 zł.
Ja w międzyczasie na ten naszyjnik dodaję Agnieszkę Kasperkiewicz.
Dobra. Dziewczyny, bransoletka cyrkoniowa z krzyżykami. 15 zł. Przepiękna. Zapięcie karabinczyk jest identyczne jak naszyjnik. Ma identyczny motyw dziewczyny jak naszyjnik. Cyrkonia dziewczyny i krzyżyk. Lampki zapachowe. Mirunia, zostały się dosłownie może z 5 sztuk, kochanie. Wszystko żeśmy sprzedali, dziewczyny. Wszystkie te lampeczki się sprzedały. Napisz skarbeczku na priv, bo coś chyba zostało się z tych lampeczek zapachowych, skarbie. Więc mówię to na priv, bo nie wiem, może z 5 sztuk się zostało, bo wszystkie te z postu, te lampki dziewczynki sprzedane, skarby moje.
Ile wysyłka?
Bransoletka 15 zł.
Ile wysyłka?
Wysyłka dziewczyny na terenie Polski kosztuje 17 zł, kurier InPost, paczkomat 17, pobranie 20.
Bez nazwy jeszcze może.
Bransoletka cyrkoniowa z krzyżykami. Nie załapała się w poście. To jeszcze z tych zapachów są, kochanie, skarbeczku mój, inne, Mirunia. Jeszcze był taki na transmisji w czwartek taki słoiczek z takim jak kwiatuszkiem u góry. To z tego chyba się zostało kilka sztuk, więc jak masz ochotę, napisz na priv, to dziewczyny jutro cię ogarną, skarbie.
Dziewczyny, tak, Agniesia Kasperkiewicz ma komplecik, wysyłka do Niemiec pani Arletko 45 zł, kurier DHL.
Mieliśmy DPD, ale coś nam nie wyszła, współpraca.
No.
I tutaj pani pyta, pani Ania Rytel, ile przesyłka. Na terenie Polski mamy kuriera InPost.
Mówiłam, odpowiedziałam.
Aha, 17.
Tak, tak, to już, no, jest.
Dobra, czytam na branzo. Jadwiga Szmuc, Grażyna Milińska, Kasia Siwińska, Jola Za, Kasia Stelmasiak, Małgorzata Erkstrom, Agnieszka Kacperkiewicz, Ania Fydrych, Joanna Tarnawska, Maria Wieczorek, Renata Kapska.
I dziewczyny, skarby moje najdroższe.
Jakie ceny serduszka?
A jakie serduszka?
Nie.
Ze mnie naszyjnik zaraz będzie robiony, dziewczyny.
Chyba. Motylki robiłaś tutaj.
W czwartek to było. Kochane, piękne panie. Serum z kawioru i krem z kawioru. Kremiki jakieś będą, serum z kawioru dzisiaj chyba niekoniecznie, dziewczyny. Dowiozłam wam, skarby moje, coś, czego brakło w bardzo dużej ilości, ale nie mam tutaj też, nie wiadomo jakie zapachy z kwiatuszkami będą. Dzisiaj jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć i jeszcze dużo bardzo zapachów będzie.
Dziewczyny, bo jak czasem coś brakuje na postach, to dlatego, że to było na transmisji i wy po prostu nie czekajcie, że tam a zastanowię się, może później kupię, a sama nie wiem, no nie wiem.
Dokładnie tak. Nie czekajcie, dziewczyny.
Nie, kupujcie od razu, jak wam się podoba, kupujcie, nie czekajcie, bo później tak jest, że się nie możecie załapać, bo to już wszyscy wykupią i tak jest, no.
I tego produktu, dziewczyny, często gęsto się nie da powielić gdzieś tam.
Tak, a kupować, a nie kupować, no nie wiem. A później nagle się okazuje, że to jest sztos i kurczę, wszyscy go mają, a ty go nie masz, no.
Dokładnie. Nie zastanawiajcie się. Dziękuję Ci, moja kochana Anusiu.
A brać, a nie brać, a nie wiem.
Dzióbki.
Brać, właśnie, że brać.
To dlatego chcę Wam pokazać, skarby moje, dwufazowy sztos. No to już na pewno znacie, dziewczyny. Olejek dwufazowy na wiotką skórę. Tu ujędrnicie, dziewczyny. 20 kosztuje 2 zł. Mam 30 sztuk Wam dobrałam. Skarby, cudo, laseczki moje. Na wszystkie zwiotczenia, na celulit, dziewczyny, na wiotką skórę na brzuchu, na wiotką skórę, dziewczyny, na udach, na wiotką skórę na pupie, na przedramieniach, dziewczyny. Do ujędrnienia, skarby moje, bardzo silnego napięcia. Działa antygrawitacyjnie, więc mało tego, że on tą skórę napnie, będzie też zapobiegać jej opadaniu. Olejek jest dwufazowy, dziewczyny. Na dole jest bardzo gęsty, biały. U góry jest, kochane, piękne panie, pomarańczowy. Widać? Przed użyciem trzeba go wstrząsnąć.
To jest ta aplikacja do tłumaczenia sobie.
Tak.
Zaraz, gdzie ona tu jest? Tak. O, tu jest ta ikonka, widzicie, dziewczyny?
Tłumacz Google.
Tłumacz Google'a to jest za darmo wszystko. Słabo widać z tej strony.
No, słabo widać, dziewczyna.
Tłumacz Google'a.
Nie, piołunowe, kochanie, nie ma ani sztuki.
Pisz sobie tłumacz Google i ci wyskoczy.
Całe też zeszły, dziewczyny, te piołunowe. Wspaniała, dziewczynki, kochane moje. Tłumacz Google, za darmo, tak, dokładnie. Za darmo, dziewczynki, skarby moje, ściągacie sobie ten tłumacz, tą aplikację, sobie wszystko tłumaczycie. Dziewczyny, cudo, na wiotką skórę olejek 22 zł, jest go tylko 30 sztuk i tego już nie będzie, dziewczyny, tego już Wam nie przywiozę. Jak się nie załapiecie, dziewczynki kochane moje, albo załapiecie, to już mówię, to są, dziewczyny, ostatnia nasza dostawa tego olejku na wiotką skórę. Wszystkie żeśmy w czwartek żeśmy wszystkie sprzedały, dziewczyny, kochane moje, wczoraj z Tomaszem dowiozłam, ale jest go tylko 30 sztuk, dziewczyny.
Coraz młodsza, ta jasne, Beatka. Właśnie coraz więcej w tym dowodzie z roku na rok.
Jaka cena? 22?
22 zł dziewczyny i mamy tego tylko 30 sztuk.
Olejek dwufazowy na gładką.
Na wiotką skórę dziewczyny, na wiotką skórę. Przekonacie się dziewczyny, że nawet jakiś bio-oil za 100 zł dziewczyny z apteki nie będzie działał tak zajebiście jak olejek dwufazowy na wiotką skórę. Tu przy rozstępach, przy skórze dziewczynki, kochane, piękne panie, nawet osób, które są w okresie dojrzewania i ta skóra dziewczynki się robi z rozstępami, nie nadąża dziewczynki, kochane, piękne panie, z rozrostem. Pozbędziecie się, nawilżycie i mówię, zapobiega zwiotczeniu, kochane moje, cudo nad cudami, 22 zł, olejek na wiotką skórę. I mamy go tylko 30 sztuk. Czytaj.
Adrianna Pocharska, Małgorzata Erikstrom, Halina Skarbek, Mira Krejpcio, Alicja Piór, Ania Stanusz-Kukuła, Maria Wieczorek, Dor Ole, <clears throat> Lidia Grzegorczyk, nie, przepraszam, Lidia Dobrosielska, Basia Kolankowska, Grażyna Milińska, Danuta Nawrocka, Jolanta Nowak, Anka Bis, Beata Chamska, Iwona Mieszkowska, Bożena Zatka, Ania Cisowska, Monia Stańczyk, Ilona Banasik, Ania Niemczyk dwa razy, Bożenka Nastalina nową paczuszkę jednak się skusiła. A nie, szybkim przelewem. Arleta Michalak, olejek. I zostało 6 dla niezdecydowanych osób, które później będą żałować.
Zostało tak, 6 sztuk.
Już o tym wiem, że tak będzie.
Dziewczyny. I lecimy, kochane moje, perfumy dla waszych mężczyzn. Cześć, Dorocia. Zostało się 6 sztuk olejku i ani sztuki więcej, dziewczyny, więc
Cześć Ania, cześć Dorota. Cześć Dorota.
bardzo was, kochane, zachęcam, żebyście sobie ten olejek, dziewczynki, zakupiły. Perfumy Złoty Robot, dziewczyny. To są perfumy Inspiracja, oczywiście Paco Rabanne, dziewczyny, męska wersja Robot. 38 zł, dziewczyny. To są duże perfumy, skarbeczki moje. 100 ml mają, 30 kosztują 8 zł i mam Złotego Robota, dziewczyny, 24 sztuki. No perfumy po prostu są zajebiście obłędne. Zapach po prostu jest petarda. Luksusowe męskie perfumy, dziewczyny. Złoty Robot, kochane piękne panie. Bardzo Wam polecam. Dla Waszych mężczyzn po prostu coś cudownego, przepięknego. Zapach wymiata, dziewczyny. Wymiata. No i również, dziewczynki, widzicie opakowanie, skarby moje, robota. Cudo. Mamy 24 sztuki robota, 38 zł dla Waszych, dziewczyny, drugich połówek.
<clears throat> Dobra, to może będę czytał w międzyczasie.
Czytaj w międzyczasie.
Okej, Kasia Stelmasiak, Ania Cisowska, Magdalena Staroń, Renata Kowacz, Danuta Dudek, Bożena Skapinos, Halina Skarbek, Danuta Czajkowska, Beata Kubal, Urszula Śliwka, Nina Małogocka, Mira Krejpcio dwa razy, Grażyna Milińska, Ania Czerwińska, Maria Wieczorek dwa razy, Renata Zielińska, Ewa Hajducka, Gabriela Stateczna, Anna Maria Bochm, Katarzyna Macyszyn, Marzena Bejger, Ilona Banasik, 24, tak?
24.
I koniec.
I koniec, dziewczyny. I nie ma ani sztuki więcej złotego robota, dziewczyny, Paco Rabanne.
I teraz w międzyczasie obiecany już od półtorej.
I Jezus, Tomasz, to było w czwartek. Zostaw to, bo jak coś się nie zgodzi dziewczynom, jak jest tak zostanie mało sztuk, to jak dołożą później.
Jest dużo osób, wiesz, dzisiaj chciałem. Bo to też było, tak?
To mogę im zrobić później.
To zrób teraz, ale super.
Dziewczynki, naszyjnik kryształowy z mlecznymi kulkami. 23 zł. Nie ma już robocika. Dzisiaj będzie robot i jeszcze miedziany. Jeszcze będzie w jednej odsłonie robot dla waszych mężczyzn w kolorze miedzianym, takim brązowym.
Naszyjnik kryształowy.
Naszyjnik kryształowy z mlecznymi kulkami. 23 zł. Mamy, dziewczyny, tego cuda i do tego będą kolczyki. 8 sztuk. Coś przepięknego, dziewczyny. 23 zł. 8 sztuk dostępne przepięknego naszyjnika. Będziecie mieć do tego kolczyki, więc będziecie mieć przepiękny komplet, skarby moje. Mleczna taka duża, duża kuleczka, dziewczyny. Przepięknie fasetowana. 23 zł i jest tego 8 sztuk. I piszemy perełka, dziewczyny. I piszemy perełka albo naszyjnik. Przepiękny, skarby moje. Bardzo Wam polecam, dziewczyny. Cudo! Muszę Wam powiedzieć. Cudo. Będą do tego kolczyki, zaraz Wam zrobię. 8 sztuk mleczka, dziewczyny. Taki mleczny, przepiękny naszyjnik.
No dobra, mam 6. Basia Kolankowska, Justyna Janicka, Anita Chmielnicka, Agnieszka Hajda, Bożena Kapinos, Bogumiła Rudol, Maria Wieczorek i Danuta Nawrocka. Pani Danutko, proszę się do nas odezwać, prosimy wysłać do nas wiadomość, bo nie będę mógł dalej zapisywać.
I nie ma więcej, dziewczyny.
I kolczyki robisz teraz? To dodaję kolczyki dla Bożenki Kapinos już na początek, od razu, bo pisała wcześniej.
Tak, i od razu. Dobra, kolczyki mleczne, wiszące kryształy. Napisz. Cześć, Kasia. Kolczyki mleczne, wiszące kryształy.
Siemandero!
Siemandero.
Naszyjnik z księżycem był na początku.
Był na początku, już nie ma naszyjnika.
Wszedł do końca.
Wszedł, dziewczyny, naszyjnik.
Ja kolczyki zapisałem Bożenkę Kapinos, Basię Kolankowską, tak na szybko.
Dobra, kolczyków jest też 8 sztuk, Tomciu. Kolczyki mleczne, wiszące kryształy, 20 zł kosztują, dziewczyny. Mają kryształ identyczny, skarby moje, jak kochane, piękne panie w naszyjniku. Na, widzicie, kółeczku na kliknięcie, dziewczynki moje piękne, cudo. Przepiękne kolczyki, mleczne dziewczyny.
Bożenka Kapinos, dostałaś myszko mleczny kolczyk. Dostała Bożenka, nie? Cena 20 zł i jest ich 8 sztuk.
Pani Joanna Milian, no teraz widać, nie wiem, czy wcześniej coś pani pisała. Mogłem przeoczyć, albo się po prostu nie pojawił komentarz, ale teraz panią widać.
8 sztuk jest kolczyków dostępnych, dziewczyny. Cena 20 zł.
Dobra, mam Bożenka Kapinos, Basia Kolankowska, Bogumiła Rudol, Agnieszka Hajda, Maria Wieczorek.
I jakby ktoś miał ochotę, dziewczynki, do naszyjnika sobie dobrać, będziecie mieć przepiękny zestaw naszyjnik plus kolczyki.
Danuta Nawrocka, kolczyki.
A i będą dziewczyny we wtorek już nowe piłowane. Cześć Alunia. I zasuwam dalej, dziewczynki kochane moje. Lecę dziewczyny z nowościami, skarby, z nowościami lecimy.
Nie chcesz mi troszkę kolczyk?
Nie, z tego to już nie chcę. Znaczy to tylko mogę zrobić, co robiłam. Tą celebrę. Naszyjnik. Tylko tam już się nie mieści w koszyku, to masz. Tam już się nie mieści w koszyku, to będę musiała tu wrzucać. Naszyjnik pancerka wieloelementowa za 15 zł. To jest stalówka, dziewczyny. To jest przepiękne. Cześć Renia! Cześć kochanie. Dziewczyny, 15 ziko, kochane moje, już Wam pokazuję. Taki sztosik, grubasek dziewczyny z wieloma elementami. Nazwaliśmy ją wieloelementowa i też ją macie w promocji, dziewczyny, za 15 zł. Pancerka, Dorotka mi mówi, że dzisiaj wygląda jak japońska gejsza. <laughs>
Kosmetyczek nie będzie, pani Alicjo.
Nie, nie, kosmetyczek nie będzie, aczkolwiek mamy dużo dziewczyn, jakby ktoś tam chciał, na priwo kosmetyczkę.
Może na poniedziałek dziewczyny zrobią jutro.
Laski, przepiękna pancera, dziewczyny, macie taki domek z puzzlami, macie kuleczki, tu macie koniczynkę, a tu macie dziewczyny serduszko z drzewkiem szczęścia. Celebrytka kosztuje 15 zł. Ze stali, gruba, wielka, z 32 na 15 zł. Pancerka dziewczyny jest gruba. To nie jest żadne cieniastwo, kochane moje, grubasek taki naprawdę, dziewczyny. Przepiękny grubasek.
Ten na dole tam może sobie odpiąć jakby to.
Co sobie można odpiąć?
Tam od dołki, te dodatki.
No, jak ktoś nie chce, a chce mieć taką grubą pancerkę, to jak najbardziej dziewczyny, kochane moje, można sobie to poodpinać, dziewczyny, i zostawić sobie grubaśny łańcuch, dziewczynki.
A, kosmetyki, tak, no będą, cały czas będą, jak najbardziej.
Myślę, że kosmetyczki piszę o kosmetyczki.
Tak, tak. Kosmetyki cały czas, tak.
Cały czas będziemy robić. 15 zł dziewczyny, celebra, gruba, dziewczynki, pancerkowa za 15 zł macie w promo. No i co, mężu?
Okej, Kasia Rotecka, Paulina Myca, Magda Wiśniewska, Kasia Siwińska, Monika PC, Bożena Kapinos, Agnieszka Hajda, Bożena Anna Leppert, Kasia Biały, Maria Skibicka.
Jak ktoś ma ochotę, dziewczynki, jeszcze sobie
Bożena Słomian.